Są takie badania, które nazywają się The Workforce View in Europe, które pokazują pewną bardzo ciekawą, a zarazem myślę, że smutną kwestię, że co najmniej od pięciu lat my jako Polacy jesteśmy najbardziej zestresowanym narodem w Europie. Mało tego, umówmy się, że ostatnie lata od czasów chociażby pandemicznych, przez to, co obecnie dzieje się za naszą wschodnią granicą, nie ułatwiają nam takiego funkcjonowania na mentalnym, zdrowym poziomie. Jakby poziom presji, stresu, który pojawia się w naszym życiu, jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki. I pytanie, co z tym zrobić? I będę chciał w ciągu tej godziny odpowiedzieć wam także na, albo podpowiedzieć wam, co możecie na bieżąco robić, żeby dbać o swój komfort psychiczny bardziej, a także będę chciał wam trochę opowiedzieć o tym świecie podświadomości. Więc pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to są nasze dialogi wewnętrzne. Gdybym Państwa zapytał, czy słyszycie głosy, to prawdopodobnie każdy z Was odpowie mi, że tak. Nawet na pewno każdy z Was odpowie mi, że tak, chociaż znam ludzi, którzy nie chcą się do tego przyznać. Pamiętam, jak robiłem pierwsze moje szkolenie na rynku zamkniętym i robiłem takie ćwiczenie właśnie z pracy z dialogiem wewnętrznym, to uczestnicy nie chcieli mi wrócić po przerwie na salę, twierdząc, że ja nie słyszę żadnych głosów. Ale każdy z nas ma tak zwany dialog wewnętrzny. Dialog, którym prowadzimy pewną wewnętrzną narrację, opisując sobie swoją rzeczywistość, opisując to, co się dzieje w naszym życiu i w naszym doświadczeniu. I bardzo często wychodzimy z założenia, że ten dialog, skoro mam taki, jaki mam, to trudno, nic nie mogę z tym zrobić. Pierwsza rzecz, którą warto sobie uświadomić, to że dialog wewnętrzny jest czymś, czym można zarządzać. Ten dialog może być wspierający, może być sabotujący. Ten dialog oparty jest zarówno o to, co i jak sobie mówimy w naszej głowie. Istnieje w świecie rozwoju osobistego taka teza, która krąży od lat, że nasza podświadomość nie słyszy słowa nie na przykład, tak? I że to jest słowo, które jest ignorowane przez podświadomość. To trochę bzdura, to znaczy inaczej. Nasza podświadomość rozumie doskonale słowo nie, tylko musi je w bardzo specyficzny sposób zinterpretować. Bo gdyby było inaczej, to gdybyśmy powiedzieli komuś nie lubię cię, to ta osoba by się zaczęła bardzo cieszyć, że wyznajemy fajne, pozytywne uczucie. Raczej działa to tak, jakbyśmy przyrównali sobie ludzki umysł do serwera i wyszukiwarki. Jeżeli Państwo wpiszą w wyszukiwarkę, patrzę co mam tutaj na stole, słowo głośnik, no to wyszukiwarka wyświetli Wam miliony stron dotyczących głośników. Jeżeli Państwo w wyszukiwarkę wpiszecie nie głośnik, wydarzy się to samo. Dlaczego? Ponieważ wyszukiwarka wysyła komunikat do serwera, znajdź mi wszystko, co jest głośnikiem, co jest związane ze słowem nie i co jest niegłośnikiem, co też zawiera w sobie słowo głośnik. Z emocjami jest dokładnie tak samo, bo przypuszczam, że głośnik będzie dla większości z was neutralny emocjonalnie. Ale kiedy myślicie sobie w swoim własnym dialogu wewnętrznym o tym, żeby się nie denerwować, nie stresować albo nie bać, to komunikat, który dajesz sobie w ten sposób, jest komunikatem umyśle. Przywołaj mi to, co jest w ogóle stanem zdenerwowania, to, co jest stanem stresu, to, co jest stanem lęku, żebym ja mógł zrealizować polecenie stop, mam tego nie robić. No tylko to już jest trochę za późno, bo nie da się jednocześnie zestresować i nie stresować. Zatem miejcie na względzie to, że to, co mówicie, każde z was, to, co mówisz sobie w swoim własnym życiu, w swojej własnej głowie, czego nikt nie słyszy, może bardzo mocno oddziaływać w sposób motywujący, w sposób budujący albo w sposób dołujący. To, co można sobie powiedzieć, żeby nas zbudowało, to mam takie swoje magiczne zaklęcie, które wypowiadam sobie każdego dnia rano, kiedy wstaję i rozpoczynam dniem, dzień. Zadaję sobie takie pytanie, co fajnego przydarzy mi się dzisiaj? I to jest pewne ćwiczenie, które bardzo polecam i które bardzo fajnie działa. Kiedy budzicie się Państwo rano, kiedy budzisz się rano, wstajesz i rozpoczynasz dzień. Większość z nas zaczyna dzień dźwiękiem budzika i myślą, o Jezu, korki przede mną, do roboty się spóźnię, ile będzie rzeczy i to będzie ciężki dzień. Tymczasem to, co sobie mówisz w swoim własnym dialogu wewnętrznym, wpływa na to, czego będziesz doświadczać więcej, mocniej i bardziej. Nie za sprawą magicznego zaklęcia, a raczej za sprawą tego, że twój umysł po prostu będzie wyszukiwać potwierdzenia tezy, którą sam albo sama sobie dajesz. Dlatego rozpoczęcie dnia od bardzo ważnego pytania, co fajnego przydarzy mi się dzisiaj, może być wspaniałym elementem inicjującym każdy kolejny poranek i nastawiającym ciebie i twój umysł na doświadczanie tego, co fajnego będzie działo się w twoim świecie.